Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. W tym odcinku, nie wiem czemu wyszedłem na dwór, ale tak, zacząłem łowić ryby. To jest wszystko, zenchantowałem sobie wędkę, to jest wszystko, co udało mi się złowić przez, no dosyć sporo zużyć. No i, ale mam siodło, skórzane buty, plus jeden do zbroi i tak dalej. Ale w tym odcinku, kurczę, gdzieś tutaj miałem przyszykowany mm, sprzęt. Gdzieś tutaj miałem przyszykowany sprzęt, więc... O, jest szkło na pewno. E, tak, poza szkłem, poza szkłem ja chciałem jeszcze... Gdzieś tu miałem podkładane właśnie pierdoły. Jest jeden pojemnik z lawą. Ehm, e, tak, jest to. Jest lawa. I tu jest jeszcze szkło. Dobra, pięknie, ładnie. E, tak, ja chciałem coś wybudować, ale teraz jeszcze wam pokażę, co tutaj się zmieniło. Bo tutaj całkiem sporo zrobiłem. E, tutaj ta farma krów wygląda zarąbiście. Tutaj kurczaczki sobie rosną, e, rosną, e, się hodują. A tutaj świnie. Jeszcze tutaj będzie na owce. Też e, dzięki czemu e, wiem, że dzięki postępom w grze wiem, że przykładowo jest dwadzieścia pięć rodzajów zwierząt, które możemy rozmnożyć. Więc to jest ciekawe, nie wiem, które to są jeszcze, ale dobra. Tu mam złapać jakąś rybę bez wędki i... A kostola do wiadra, nie wiem co to jest, ale zobaczymy. E, tak, jeszcze chciałem wam pokazać, co tutaj, co tutaj zrobiłem. Mm, tak, tu się nic nie zmieniło. Tutaj weszedł dru-, drugi poziom, tutaj marcheweczki sobie rosną elegancko. Jeszcze tutaj coś by, by zrobię, ale to później. W międzyczasie. Co jeszcze zrobiłem ciekawego? Aha, tak, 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 już wiem co zrobiłem ciekawego. Tutaj zrobiłem magazyn. I poczekam, aż te bloki się utlenią wszystkie do tego utlenionego typowo bloku. Na razie to wygląda tak, że tutaj są takie podstawowe bloki. Tutaj są inne takie mm, podstawowe bloki też, które mam. Tu jest drewno. Tu właśnie te neterowe chcę wsadzić tutaj albo tu coś w tym stylu. I bo jest e, chyba dziewięć rodzajów drewna w Minecrafcie, te dwa neterowe plus siedem e, na powierzchni. Mm, teraz tak.
Em, tutaj, e, nie wiem, co będę jeszcze chciał zrobić. Tutaj też nie wiem. I jeszcze nie wiem, czy magazyn dobudować jeszcze jeden, e, taki, taką, e, nie wiem, taką, taki regał z tymi, em, książ-, e, łe, książkami, e, ze, z, ze skrzynkami. Tutaj mamy oczywiście nasze surowce. Tu jeszcze mi brakuje emeralda i neterytu, bo neteryt też jest surowcem. Mm, znaczy tak mi się wydaje, ale tak, tak by pasował, że z tego się coś tam kraftuje i tak dalej. Ale nic, w tym odcinku, kurczę, będę sobie tutaj robił, mm, będę sobie tutaj robił farmę, e, że tak powiem, lawy. No to tak, raz, dwa, trzy. Dobra, teraz tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Ja w sumie to wszystko tutaj poogarniam sobie. E, te piecyki sobie rozłożę i się widzimy, jak rozłożę piecyki. Dobra, jednego mi brakuje, ale ten jeden jest na dworze. E, więc tak, tak, tak. E, co my tutaj musimy jeszcze zrobić? E, musimy przede wszystkim zrobić, e, sobie tutaj elegancko, pięknie, e, z lawy. E, z lawy musimy sobie zrobić, e, takie generatory, bo to będzie taka jakby kotłownia, nie? Bo musi być tu ciepło. Oczywiście. E, I tej lawy oczywiście tutaj, no to no, no dosyć sporo będę musiał tutaj rozlać, więc, e, też się widzimy, jak, e, rozleję właśnie tą, e, lawę. Tu elegancko wszystko pięknie, ładnie wygląda. E, teraz bym musiał sobie w sumie, e, tutaj, e, lawę, mm, lawę dolać i tak dalej, poogarniać temat właśnie z tą lawą. E, więc, e, w tym przypadku będzie nam potrzebny, co nam będzie potrzebne? Bloki naciekowe, trzydzieści bloków naciekowych i trzydzieści, mm, trzydzieści, już wam mówię, e, tych, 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 e, no, muszę wziąć trzydzieści, e, dobra, trzydzieści. trzydzieści bloków naciekowych, raz, dwa, trzy, dobra, teraz tak. Em, co byśmy mogli wykorzystać? E, kobla możemy wykorzystać. Mm, kurczę, gościu ewen-, ewidentnie, e, mnie nie lubi. Mm, ten, co tam sobie, kurczę, na dworze piłą sobie coś tam, e, drzewo jakieś ucina, przycina gałęzie i tak dalej. No, uroki, uroki. Mm, więc tak. Więc tak, tak, tak. Mm, mu-, muszę sobie zrobić tak.
Em, tak. I to ta, tak wszędzie bym musiał teraz zrobić, więc, e, też będzie kolejne cięcie, przyspieszenie. Zobaczę, co mi tam wyjdzie. Dobra, elegancko. Teraz tak, e, musimy zamontować, musimy zamontować, o, spiczasty naciek, e, z każdej, pod każdym blokiem. E, też wychodzi to całkiem, e, całkiem, e, całkiem monotonna to jest praca. E, teraz chyba z tego ogólnie powinna lecieć sama woda, mi się, no tak, sama, samą wodę. E, sama woda z tego powinna lecieć, z tego bloku nacieku, ale jak na tego blok nacieku postawimy lawę, oczywiście źródło lawy musi być, e, tak mi tutaj, e, pisali w komentarzach wcześniej, e, że musi być źródło lawy, żeby z tego leciała woda. No to temat, e, też jest do ogarnięcia. E, więc tak, więc trzeba przede wszystkim coś takiego postawić. Trzeba tutaj sobie, mm, no, kolejne takie, mm, popostawiać. No i tu będziemy później sobie wylewać wodę elegancko, ale ja to też przyspieszę ten efekt. Albo wytnę, zobaczymy. Mm, dobra, tak, tak oto to wygląda. E, ja sobie tutaj pozalewam, e, lawę. I mi się wydaje, że będzie to wszystko pięknie, ła-, fajnie, ładnie chodzić. Ale, ale, e, ja tu zaraz wrócę. Tylko sobie wszystko, e, wszystko tą lawą wypełnię. Sobie tutaj jakieś schodki zbuduję, postawię. Żebym, żebym mógł wejść do góry. Mm, no, coś mniej więcej sobie jeszcze tu, o. Mm, tak wykminię. Dobra. To się widzimy zaraz, jak to wszystko będzie, y, pozalewane wodą. Łe, przepraszam, wodą, lawą. Dobra, już jestem. Tutaj troszeczkę zbudowałem. Wszystko jest wypełnione lawą. Już widzicie, tutaj mi się zapełnił mój generator lawy. E, jest, że tak powiem, e, prawie na ukończeniu. Tutaj mamy komputer sterujący trzema rdzeniami. E, tak, tu mamy myszkę. Fajna sprawa w ogóle. Opatentowałem coś, e, coś ciekawego. Tu mam takie biurko i tak dalej. E, tu wszystko widać w normie. E, wszystkie w normie. Tutaj nie wiem, nie wiem, tak sobie dałem, bo nie wiedziałem, co mam zrobić. Tak stwierdziłem, że mam trzy generatory. A czy trzy te, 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 nie? Generatory, że tak powiem. No to mamy trzy, mm, że tak powiem, mm, trzy obrazy sterujące właśnie tymi, tymi, nie? E, żeby patrzeć, czy parametry są w normie. Mm, tu mam, nie wiem, może, e, pul-, pulpit Windowsa. No, e, dobra. E, tak, co jeszcze, co jeszcze? Mm, co jeszcze by ciekawego, bym ciekawego mógł tutaj zrobić? E, tabliczkę. Mm, E, tak, tabliczkę muszę zrobić. Mm, tak, do magazynu lecieć. Oczywiście wszystko mijam. Ten magazyn widzieliście wcześniej. Mm, tak, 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 tak. Ten odcinek jest strasznie pocięty. Ja też tutaj, kurczę, ledwo co, mm, co, co, co ogarniam. E, tak, e, musimy sobie zrobić brzuskowe tabliczki. Brzuskowe są najładniejsze. Ym, tak, lecimy szybko, mm, na szybko mm, zrobić tabliczkę. Tam, tam jeszcze będę musiał zrobić jakieś miejsce, mm, przetapiarnię, mm, craft, crafting, craftingownię, coś w tym stylu. Mm, bo to powinno być koło magazynu. E, tak, tak, tak. Em, no, kalcyt i, i bazalt chyba tutaj był użyty. No, więc tak, żeby tak jakoś w miarę to wszystko wyglądało. E, tak, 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 tu się zapełnia. Mm, no i tak. E, to tak, zrobimy trzy generatory. E, tak. Ym, tak, od trzech, e, od trzech moich takich e, widzów, z którymi najwięcej pisałem, że tak powiem, o, o odnośnie tych generatorów, odnośnie tego, co mi pomagali. Mm, Pomagali mi odnośnie tego, co jest tutaj w obecnym Minecrafcie, więc tak, więc pierwsze będzie e, Kamiś, Kamiś e, generator nu, numero, numero uno. E, drugie będzie e, Domis generator numer dwa. E, tylko żebym dobrze teraz wpisał tego Domisa. Mm, I tak, i będzie mm, trzeci generator, trzeci generator tutaj, dobrze? Dobrze, tutaj. <clears throat> Będzie trzeci generator Grzegorz, generator numer trzy. To są trzy osoby, które mi najbardziej w tej serii pomagały, mm, jeżeli chodzi o y, coś, co można zbu- zbudować, coś, jakby to powiedzieć ciekawie. To są trzy osoby, które po prostu mm, pomagały mi, jak grać tego Minecrafta i tak dalej, pomagały mi, co zrobić, jak zrobić i tak dalej. Więc stwierdziłem, że zrobimy takie e, trzy tabliczki, mm, generator, e, generator Kamiś, generator e, Domis i generator e, Grzegorz. Mm, tak, e, więc e, tak, więc e, na tle tego wszystkiego, tego, ten piękny obraz e, z mięskiem w, rę- w ręku, mm, mogę zakończyć e, ten odcinek. E, więc do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.